Siema strony Myry, z tej strony Chomiczek i dzisiaj będę wam pokazywał, jak stworzyć własne konto na Steamie. Jakby ktoś nie wiedział. Najpierw wchodzimy, stwórz nowe konto. Naciskamy zgadzam się, bo inaczej nie zdziała. Znów zgadzam się. Nazwę konta. Yy. Ok, i hasło na przykład będzie... Dobra, takie. Dobra, nie, nie może być. To ja do was wrócę, jak będę miał hasło. Dobrze, jestem i wpisałem moje hasło. Yy, za, yy, sekunda. Dobra, zapamiętam hasło. Dalej. Nazwa konta nie może zawierać spacji. Aha. Aha, to kurde, ja enter zamiast. Dobra, nie może zebrać spacji. Dalej. Kurczę, je... Kurde, dobra. Yy... Dobra. Dalej. Wpisujemy sobie dwa e-maile, to samo. I jak chcemy, jak, jak mamy już dawniejsze swoje konto, wpiszemy znajdź no, moje stare konto, lub jak chcemy stworzyć to konto, które teraz robiliśmy, to, to naciskamy stwórz nowe konto. Tworzenie konta. To potrwa gdzieś tak kilka minut. Ja do was wrócę, jak to, jak coś się już włączy. Dobra, jestem. Ja muszę sobie podładować laptopa. Bo jest dziesięć procent. Ok. Yy, tak, chcę wziąć... Nie, dziękuję. Nie, dziękuję. Dobra. I mamy już właśnie, tutaj możemy sobie ten... O, i tutaj wyświetli wam się takie coś. Nie będziecie mogli, ale musicie napisać tak. Okej, zabierz mnie do sklepu. I tutaj macie sklep i na przykład chcecie sobie zgrać Robocraft. Wpisujecie tą grę, już wam to wyszukuję. Dobra.
Okej. No. Jak chcecie zgrać, to, wpis to wpisujecie, to naciskacie to graj, to wam się instaluje, naciskacie dalej, dalej, dalej. Potem zakończ, jak wam się już to pobierze i tutaj będzie biblioteka, jak tutaj będzie ta gra, to naciskacie na nią graj i jak się wam załaduje, to naciskacie znów graj i możecie grać. Dobra, mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Jak tak, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, więc nara!